Do służby w policji Karo szkolił młodszy aspirant Tomasz Kazimierski, Szoguna młodszy aspirant Łukasz Keller. Już w trakcie naboru w Sułkowicach Szogun pokazał, że jest odważny i stanowczy.
Po półtoramiesięcznym szkoleniu mogę powiedzieć, że jest to naprawdę strzał w dziesiątkę. Jest to pies, po którym będę się spodziewał bardzo dużych osiągnięć i bardzo wysokiego poziomu wyszkolenia.
Po zakończeniu szkolenia Karo i Szogun razem z policjantami zabezpieczać będą imprezy masowe i mecze, brać udział w interwencjach i pełnić codzienne służby. Słowem, pracować na pełen etat. Ale żeby stworzyć duet doskonały, pan i jego pies muszą dobrze się poznać, dlatego spędzają ze sobą jak najwięcej czasu i budują wzajemne zaufanie. Trenują 4 dni w tygodniu po kilka godzin, intensywnie, ale zawsze przez zabawę.
My nie staramy się uczyć psów na zasadzie jakiegoś krzyku czy jakiegoś wymuszania od nich czynności. One są uczone wszystko przez formę zabawy. To, co one tutaj robią, te wszystkie elementy, które one mają się nauczyć, uczą się, mają kojarzyć z czymś przyjemnym. W ten sposób uczą się też narażać dla nas życie w służbie.
Karierę funkcjonariuszy policji psy rozpoczną, jeśli zdadzą wyznaczony na 6 czerwca egzamin z posłuszeństwa, agresji, tropienia i pokonywania przeszkód. Odznak nie będzie, będą za to dumnie brzmiące atesty psów patrolowo-tropiących.
Jest książeczka psa tylko niestety, także chcielibyśmy, żeby nasze psy też miały w cudzysłowie jakąś taką oznakę psią. No, na razie u nas tego nie ma.
Karo i Szogun zastąpić mają starszych kolegów po węchu, którzy w policji tropią już 10 lat. Młodszy aspirant Keller współpracuje z Samurajem.
Ten pies niejednokrotnie nam pomógł właśnie w takich interwencjach, kiedy osoby kierowały agresję do nas, próbowały się z nami w cudzysłowie szarpać, bić. Z psem się nie negocjuje żadnych warunków, z psem się nie podyskutuje, do niego się nie pyszczy. Także tutaj nie da rady jak z funkcjonariuszem pokłócić się, po prostu pies robi swoje. Stąd też ta przewaga.
Owczarki niemieckie, które do tej pory służyły z Kellerem i Kazimierskim, zamieszkają razem z policjantami. Pytanie tylko, czy na zasłużonej emeryturze na policyjne psy czekają ciepłe kapcie.